Do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żelechowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy. jedenaście. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Przy dwóch głosach wstrzymujących. Przechodzimy do punktu ósmego. Uchwała numer dziewięćdziesiąt jeden. Czy są pytania? Uchwała numer trzynaście łamane na dziewięćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia czternastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Dokona zwiększenia planu dochodów budżetowych o kwotę dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset piętnaście złotych zgodnie z poniższym zestawieniem. Punkt pierwszy. Dochody po zmianach stanowi kwota dwadzieścia sześć milionów trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedemnaście złotych piętnaście groszy, w tym dochody bieżące w kwocie dwadzieścia cztery miliony sto siedemdziesiąt osiem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy, dochody majątkowe w kwocie dwa miliony dwieście osiem tysięcy trzysta siedemnaście złotych dziewiętnaście groszy. Paragraf drugi. Dokonać zmniejszenia planu wydatków budżetowych o kwotę czterysta pięćdziesiąt trzy tysiące dwieście dziewięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze zgodnie z poniższym zestawieniem. Punkt pierwszy. Wydatki po zmianach stanowi kwota dwadzieścia dziewięć milionów sześćset dwadzieścia tysięcy pięćdziesiąt osiem złotych siedemdziesiąt cztery grosze, w tym bieżące w kwocie dwadzieścia jeden milionów trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta osiemdziesiąt złotych trzydzieści trzy grosze, majątkowe w kwocie osiem milionów dwieście trzydzieści cztery tysiące sześćset siedemdziesiąt osiem złotych czterdzieści jeden groszy. Paragraf trzeci. W wyniku prowadzonych zmian w budżecie zmniejsza się deficyt o kwotę milion trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy sto dwadzieścia cztery złote siedemdziesiąt cztery grosze, to jest do kwoty trzy miliony dwieście trzydzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, który zostanie pokryty przychodami pochodzącymi z emisji papierów wartościowych w kwocie trzy miliony dwieście trzydzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Paragraf czwarty. Dokonuje się Zmian w planie przychodów budżetu z tytułu rezygnacji z planowanej do zaciągnięcia pożyczki długoterminowej z budżetu państwa na wyprzedzające finansowanie zadań realizowanych z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej w wysokości osiemset tysięcy złotych. Rezygnacja z planowanej do zaciągnięcia pożyczki długoterminowej w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie w wysokości trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Rezygnacja z planowanego do zaciągnięcia kredytu na rynku krajowym w wysokości dwieście dziesięć tysięcy sto dwadzieścia cztery złote siedemdziesiąt cztery grosze. Plan przychodów po zmianach wynosi pięć milionów osiemdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset osiem złotych trzynaście groszy. Aktualny plan przychodów i rozchodów budżetu stanowi tabela numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf piąty. Ustala się limity zobowiązań z tytułu zaciąganych pożyczek oraz emitowanych papierów wartościowych i tak, punkt pierwszy. Emisja papierów wartościowych w kwocie trzy miliony osiemset tysięcy złotych na sfinansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie trzy miliony dwieście trzydzieści dwa tysiące siedemset czterdzieści jeden złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy, spłatę kredytu z lat ubiegłych w kwocie pięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt osiem złotych czterdzieści jeden groszy, wyprzedzające finansowanie działań finansowanych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej w kwocie pięćset trzynaście tysięcy sto dwadzieścia dwa złote. Paragraf szósty. Wprowadza się zmianę w załączniku numer jeden do zarządzenia numer zero zero pięćdziesiąt kropka osiemdziesiąt dziewięć kropka dwa tysiące piętnaście burmistrza Żelechowa z dnia dwudziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty w brzmieniu określonym załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf siódmy. Wprowadza się zmiany w załączniku numer jeden do zarządzenia numer zero zero pięćdziesiąt kropka dziewięćdziesiąt trzy kropka dwa tysiące piętnaście burmistrza Żelechowa z dnia trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty w brzmieniu określonym załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Paragraf ósmy. Wprowadza się zmiany w załączniku numer dwa do zarządzenia numer zero zero pięćdziesiąt kropka siedemdziesiąt pięć kropka dwa tysiące piętnaście burmistrza Żelechowa z dnia piętnastego października dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty w brzmieniu określonym załącznikiem numer trzy do niniejszej uchwały. Paragraf dziewiąty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żelechowa. Paragraf dziesiąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery. jedenaście. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Przy dwóch głosach wstrzymujących.
Przechodzimy do punktu dziewiątego. Uchwała numer dziewięćdziesiąt dwa. Czy są pytania? Nie widzę. Uchwała numer trzynaście łamane na dziewięćdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia czternastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Żelechów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się wieloletnią prognozę finansową Gminy Żelechów na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego ósmego zgodnie z załącznikiem numer jeden, tabelaryczna prezentacja wieloletniej prognozy finansowej, załącznik numer dwa, wykaz przedsięwzięć do wieloletniej prognozy finansowej, załącznik numer trzy, objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej oraz wykaz przedsięwzięć. Paragraf drugi. Upoważnia się burmistrza Żelechowa do zaciągania zobowiązań związanych z realizacją przedsięwzięć inwestycyjnych ujętych w załączniku numer dwa, z tytułu umów, których realizacja w roku budżetowym i latach następnych jest niezbędna do zapewnienia ciągłości działania gminy i z których wynikające płatności wykraczają poza rok budżetowy dwa tysiące szesnasty ujęty w załączniku numer dwa do kwoty dwieście dwadzieścia jeden tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Paragraf trzeci. Z dniem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku traci moc uchwała numer cztery łamane na czternaście łamane na dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia dwunastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Żelechów na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego wraz z późniejszymi zmianami.
Wcale nie ma.
Paragraf czwarty.
No, na to pierwszy biorę złoto.
Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Żelechowa. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku.
Teraz przychodzi tutaj sesji, przychodzi zapłaty.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dwanaście.
No,
Kto jest przeciw? Nie widzę. Jedna osoba przeciw. Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymująca. Przechodzimy do punktu dziesiątego. Uchwała numer dziewięćdziesiąt trzy w sprawie uchwalenia budżetu gminy Żelechów na dwa tysiące szesnasty rok. Było omawiane dość szczegółowo na komisjach. Czy ktoś ma pytania z radnych? Nie widzę. Pani wiceprzewodnicząca przeczyta uchwałę? Proszę uchwałę przeczytać.
Uchwała budżetowa numer trzynaście na dziewięćdziesiąt trzy na dwa tysiące piętnaście Rady Miejskiej w Żelechowie z dnia czternastego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. W sprawie uchwalenia budżetu gminy Żelechów na dwa tysiące szesnasty rok uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Ustala się dochody w łącznej kwocie dwadzieścia trzy miliony czterysta trzynaście tysięcy sześćdziesiąt sześć złotych i pięćdziesiąt trzy grosze, z tego a. Bieżące w kwocie dwadzieścia trzy miliony trzydzieści dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt osiem złotych, majątkowe w kwocie trzysta siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt trzy grosze, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą numer jeden. dwa. Ustala się wydatki w łącznej kwocie dwadzieścia sześć tysięcy sześćset pięćdziesiąt jeden, przepraszam, dwadzieścia sześć milionów sześćset pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta dwadzieścia jeden złotych i trzydzieści siedem groszy, z tego a. Bieżące w kwocie dwadzieścia jeden milionów dwieście dziewiętnaście tysięcy czterysta dwadzieścia cztery złote i dwadzieścia dziewięć groszy, majątkowe w kwocie pięć milionów czterysta trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych i osiem groszy, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą numer dwa. Ustala się plan dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej zleconych gminie ustawami zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą numer jeden A i tabelą numer dwa A. cztery. Ustala się plan dochodów i wydatków związanych z realizacją zadań w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego, na które gmina otrzymuje dotacje celowe z budżetu państwa, zgodnie z załączoną do niniejszej uchwały tabelą numer jeden B i tabelą numer dwa B. pięć. Ustala się limity wydatków majątkowych na dwa tysiące szesnasty rok zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Ustala się deficyt budżetu gminy w wysokości trzy miliony dwieście trzydzieści osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt cztery złote i osiemdziesiąt cztery grosze, który zostanie pokryty przychodami z tytułu a. Sprzedaży innych papierów wartościowych w wysokości trzy miliony dwieście trzydzieści osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt cztery złote osiemdziesiąt cztery grosze. B. dwa. Ustala się przychody budżetu w kwocie cztery miliony pięćset osiemdziesiąt tysięcy z następujących tytułów. Tabela numer trzy A. Sprzedaży innych papierów wartościowych w kwocie cztery miliony pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. trzy. Ustala się rozchody budżetu w kwocie milion trzysta czterdzieści jeden tysięcy sześćset czterdzieści pięć złotych i szesnaście groszy z następujących tytułów. Tabela numer trzy. A. Wykup papierów wartościowych w kwocie siedemset tysięcy złotych. B. Spłaty otrzymanych pożyczek w kwocie sto sześćdziesiąt trzy tysiące trzysta trzynaście złotych i szesnaście groszy. C. Spłaty otrzymanych kredytów w kwocie czterysta siedemdziesiąt osiem tysięcy trzysta trzydzieści dwa złote. cztery. Ustala się limit zobowiązań do zaciągnięcia kredytów na sfinansowanie przejściowego deficytu w kwocie pięćset tysięcy złotych z tytułu zaciągniętych kredytów. pięć. Ustala się limit zobowiązań z tytułu planowanych do emisji papierów wartościowych na a. Finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie trzy miliony dwieście trzydzieści osiem tysięcy